Cześć, witaj. Dzisiaj mam do zaprezentowania trójpak z Junaka. Skuterki sześćset siedem w trzech wersjach kolorystycznych. Bordowy, czarny i brązowy. Bordowy jest cały w połysku. Czarny jest czarno błyszczący z czarnomatowym. I brąz również jest czarny błyszczący z brązowym matowym. Skuterki bezpośrednio konkurują z Rometem R X L, którego prezentacja jest już na naszym kanale. Natomiast pomiędzy tymi skuterkami występują pewne różnice, o których zaraz powiemy. Ogólnie skutery zaliczane do kategorii dużych skuterów, to są to największe pięćdziesiątki. Chyba jeszcze Junak ma ciut większego sześćset dziewięć, ale nie wiem jak w tej chwili z dostępnością i czy nadal są w sprzedaży. Natomiast skutery bardzo wygodne, duże, pełniące niejednokrotnie środek transportu podstawowego. Koła dwanaście cali, z przodu hamulec tarczowy, przepraszam, z przodu koło trzynaście cali, sto trzydzieści przez sześćdziesiąt trzynaście. Z tyłu dwunastka, już sprawdzimy rozmiar, sto dwadzieścia przez siedemdziesiąt dwanaście. Do napędu tego skuterka służą silniki G Y sześć na elektro-, z elektronicznym gaźnikiem. W odróżnieniu od Rometa tam znajdowała się jednostka, e, przypominająca swoją budową silniki Syma. Tutaj mamy tradycyjne G Y sześć. Do różnic istotnych tutaj z tyłu dwa amortyzatory, w Romecie był jeden. I to by były chyba główne różnice, jeśli chodzi o te dwa pojazdy, czyli przednie koło w Romecie jest dwanaście cali, tutaj trzynaście. Inny, inny rodzaj silnika i tutaj dwa tylne amortyzatory, w Romecie pojedynczy. Natomiast sylwetka, siedzisko, kierownica, przednie reflektory, to wszystko jest prawie identyczne.
Jeśli chodzi o funkcjonalność, no to oprócz tego, że mamy tutaj mocny aluminiowy stelaż do zainstalowania kufra, pod spodem spore schowki, jeden mniejszy i tutaj mamy większy, aczkolwiek upchać kask tutaj jest problem. Wlew paliwa pod kanapą. Przechodząc do przodu, podłoga oczywiście też jest traktowana jako miejsce do przewożenia bagaży. Tutaj wtedy mamy dodatkowy, znaczy mamy uchwyt do zapinania siatki, która znajduje się na podłodze. Powyżej schowek na rękawiczki, ewentualnie na dokumenty, bo klienci też go tak używają. Co tam można wozić, to już kwestia wyobraźni. Można też zainstalować sobie w środku gniazdo do ładowania telefonów i wtedy w trakcie jazdy ładować telefon, bo takie rozwiązania również robiliśmy. No i stacyjka, standardowo blokada kierownicy, pozycja neutralna i zapłon. Nad zapłonem czuwa już komputer. Tutaj znajduje się kontrolka silnika. W celu uruchomienia hamulec i rozrusznik, jak to w przypadku skuterków. Na desce rozdzielczej obrotomierz, wskaźnik paliwa, prędkościomierz, yy, przebieg całkowity, dalej przełącznik zmiany świateł, kierunkowskazy, sygnał dźwiękowy. W dużych skuterach jest jeszcze światło awaryjne. Po drugiej stronie gaszenie silnika i rozrusznik. Lusterka są bardzo fajne. Ładnie się prezentują, mają takie gustowne harmonijki osłaniające śruby montażowe. Jeśli chodzi o oświetlenie z przodu, żarówki główne halogenowe, oświetlenie pozycyjne L E D owe. Nie wiem, czy widać w słońcu, tutaj znajdują się lampy pozycyjne. Może z drugiej strony będzie lepiej widać. Kierunkowskazy na zwykłych żarówkach.
Z tyłu lampa również na zwykłych żarówkach, kierunkowskazy i podwójna żarówka dwuwłóknowa do stopu i do pozycyjnej. I pod spodem jeszcze mamy maleńką żaróweczkę do oświetlenia tablicy rejestracyjnej. I tak prezentują się trzy junaczki, trójpak. W tej chwili jeszcze w komplecie, za chwilę jadą do swoich nowych właścicieli. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrybowania kanału, bo co będzie ciekawego, to będziemy prezentować również na kanale. Jeżeli będą jakieś pytania odnośnie pojazdów, no może z wyjątkiem rozblokowywania, to zapraszam do zadawania pytań i będę starał się w miarę rzetelnie i dość szybko odpisywać na wszystkie pytania. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.